Witajcie, witajcie. Mam nadzieję, że się wszystko dobrze nagra, ponieważ jak ktoś ogląda wcześniejszy odcinek, będziemy sprawdzali serwer axelcraft kropka p l. Serwer reklamowany przez Ogryzka. Jakby ktoś wiedział albo nie wiedział. Sprawdzam, czy działa w ogóle, czy istnieje. Znaczy jeszcze nie wchodziłem, po prostu sprawdzałem. O, dobra. No i wejdę z wami. No i co? Zaczynamy. dwieście czterdzieści dziewięć osób. Ogryzek reklamował, że to jest taki serwer, taki super, taki... Ma taki system rank, no, nie, znaczy no system Axel Coinsów. No dobra. Aby wszystko się dobrze nagrało, bo ja nie chcę mieć potem problemu. <laughs> trzy, dwa, jeden. Sprawdzam jeszcze. No dobra, jak coś to będę dogrywał. O, dobra, teraz, dobra, wchodzimy. Pierwszy raz. Oczywiście z kontem premium. Dołączenie do świata. To nie witam. To wina. O. A, i tak się muszę zarejestrować. Świetnie. Mm. Mając mi-, mieć nadzieję, nadzieję, że k-, może będzie tutaj będę mógł grać. Zarejestrowałem się, ale teraz premium. O. Działa? Działa. Dobra. Jak już mi się udało przejść przez ten początek drogi. Przy wejściu mamy FreeBuild, creative, o, już plus, lubię creative, One Block, box P V P, Survival, czy też Lifestyle. W tym przypadku wejdź-, zaczniemy sobie od pierwszego trybu, FreeBuild. No, nie trzeba instalować żadnych tekstur paków chyba. Ja wam pok-, pokażę. O, nie. No, jeszcze teraz trzeba czekać. No i wytniemy, będzie krótszy film. Dobra. Skrzynka pieniężna. Sprawdzamy nagrody. M-, Minecraft list, serwery Minecraft. Polub nasz serwer. Tak. Właśnie wcisnę tak, bo ja przypadkiem ch-, a nie, to nie to. Bo ja mam konto, tylko nie wiem, nie na tym. O. Sprawdzimy jeszcze raz. Nie. Nie mam.
W sumie to mogę połączyć z Discordem. Hasła, nie to, że mam logowanie premium. To ja to zrobię, widzimy się za chwilę. Dobra. Od razu wam może pokażę. O, dobra, widać, widać. Hmm, nie sprawdziłem, jakie to mam rzeczy, ale dobra. <clears throat> To są jakieś moje inne serwery. Mam Discorda. Ale dobra. Jak wygląda Discord? Przeczytam to wszystko tak, tak szybko. Tak głow na głowie. Możecie to sobie czytać, zatrzymać. Czyli takie, takie ogólne, takie zwykłe, normalne. Akceptuj, zaakceptuj. Dobra, wszystko zaakceptowałem. Witamy na serwerze. I tak to wygląda. Oczywiście to nie jest sponsorowany materiał, po prostu tak o. Zauważyłem, że tutaj są... Jest kanał ogólny. Mm, kanał memy. Powiedzcie, na ile mam szlaban Ordro dwadzieścia pięć. Handel. No to taki serwerowy oczywiście. Szukam ekipy. Ogłoszenia. Oraz kanał głosowy. Wejdę tutaj tak na chwilę. Ja się wyciszę. O, tutaj się wyciszę. No to takie kanały siebie nie może. No to jak wiecie, to wiecie. Otwórz ticket, in-, informacje, boosty. O, jakie są wymagania na rangę mini youtuber oraz youtuber? No ja to bardziej na Coxcrafta częściej nagrywam. Mini youtuber i dziesięć ka subskrypcji oraz filmy z Axelcraft, gdzie znajdę nadchodzące bla bla bla. Jak chcecie, to też dołączcie. O. Linki, ewenty. Regulamin zaakceptowałem. Taki zwykły serwer, fajny. Karaoke, zapisy, u.
Nie, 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 ja się rozłączam po cichu. Nie, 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 ja wolę nie brać udziału w karaoke. Dobra, o. Mogę teraz otrzymać nagrodę co dwa dni oraz odzyskać hasło, jeśli je zapomnę. <clears throat> Dobra. Tak, mam konto. Widzieliście przez chwilę. Ja może to wybluruję, zobaczę. Mamy skrzynię nagród. <clears throat> Dobra, ja tu mam. <clears throat> Skrzynia nagród. Dobra, uwaga. O, pasprza-, pospolita skrzynia. To dzisiaj opening. Co tam można wydrobić z pospolitej? O. Stack, stat tracker. Fajnie. Będę miał do budowania, dobra. Axel Pass. Nie ma takiej komendy. Axel Coins. Jest. A i wszystko... <clears throat> Jak to Ogryzek reklamował, że waluta Axel Coins jest dostępna na każdym trybie ta sama. Znaczy no, synchronizuje się. Dobra, tutaj o, rynek, pojazdy, Volkswagen Passat T D I, Saab. Jak chcecie, możecie sobie wszystko poobczajać. Zakładać działkę, czyli P auto albo no P auto bardziej niż P zajmij. Bo P zajmij to jest D zajmij, to jest zajmujesz wolną działkę, na której stoisz. No właśnie. Dobra. O. Jak chcecie wszystko wiedzieć, to zapraszam. A teraz idziemy dalej. Fajne w ogóle lobby, zapomniałem powiedzieć. Tryb, który uwielbiam na takich serwerach, czyli creative. Wiadomo, creative latasz sobie. Możesz włączyć game moda zero, jeden, dwa nie możesz, trzy nie możesz.
Czy tutaj wziął nagrody? Odebrał nagrodę. Klu. Klucze. Te chyba przemyśleli. Aj! Nie możesz wykonać tej czynności, będąc w gdr... Oj, oj, oj. Plus dla nich przemyśleli. Game mode zero. Teraz mogę odebrać. Ta? Nie mogę. Dobra, idziemy na skrzynię. <clears throat> Buduj sztuczną inteligencją? A I? O Boże. Po angielsku piszesz i ci generuje. Przykład A I car. Zero tokenów. Ile trzeba tokenów? Ej, no zarąbiście. Naprawdę? Zarąbiście. Podoba mi się to. Ten serwer coraz bardziej mi się podoba. I teraz to. A. dziesięć Mystery Dust. Tu. Ale co robię? Mystery Dust. Nie. <clears throat> Może kiedyś tutaj dłużej pogram, teraz tak szybko patrzę. Aha, czyli my nie mamy dostępu do Wanda. A, mamy! A, więcej komend. A go brush black. Bra. You are lacking the permission. A go paint. Też nie mam permisji. Nie wiem dlaczego wpisuję kasyno, ale nie wiem po co. O, kalambury. Bo na, na Craft M C jest coś takiego jak... No, no jak no? Mówię, że... No i kasyno, o. Ale się myślę, zamyślę. Hub. Dobra, idziemy dalej. One block. Zostawiam kilka takich trybów, żeby film trwał krócej i żebyście mogli sami się przekonać. Chyba, że no, teraz, tu, o, tu, że napiszecie w komentarzu, że chc-, żebym pokazał, cały odcinek poświęcił na pokazanie tych trybów, to pokażę. Na razie tylko tak ogólnie pokazuję. Wejdźmy na box P V P. To jest taki też popularny tryb. Ja trochę ściszę Minecrafta może. O, dobra.
Trochę. Na programie nic się nie wyświetla. O, tak zwana przepustka Axel Pass. Poziom pierwszy. O, jak się ma... A muszę zakupić przepustkę, aby odebrać tą nagrodę. Świetnie, polecam. Chyba na każdym serwerze obowiązują systemy nagród. A wiecie co? Nie będę blurował, macie mojego Discorda. Mm. I gdzie teraz skrz... skrzynię? A to jeszcze pięć sekund zamiast trzech. Świetnie. Dobra. Skrzynie, skrzynie. Trzeba boostu. Mm. Usuwacz pajęczyn. O, dostałem skarb kosmosu. Ma szansę otrzymać odłamek. Dobra. Ode... Otrzymałem syrenę łuską. Czy to dobrze, czy to źle, tego nie wiem. Kit. Ja chcę podejrzeć. A to co ile można? Nie pokazuję, trudno. Dobra, weźmy... Wiem, że miałem tak ogólnie, ale dobra, raz. Raz się żyje. Ej, fajne to jest takie. Teleportuję cię. Nie mogę cię bić. A. I tu są dwie strefy. Pierwsza, że tutaj nie możesz budować. O, tutaj nie możesz. Chociaż tu niby możesz. Na tym czerwonym niby nie możesz. O, dzienny spacerek. O, jeszcze zadania są. A wiecie co, ja sobie, no nie. Miałem... Sprawdzimy coś. Czy da się wejść? No nie. I teraz nie sprawdzę zadań, bo ja nie mogę się wylogować. Szlak. Nie bij mnie, nie bij mnie. Miałem tylko... Ja cię biję. Albo dobra, nie, nie. No. Co za... Dobra. Sam dostaję, sam dostaję kity. O. Jest coś na, jak na anarchii, czyli zachowywanie iluś tam rzeczy. Zadania. Nie wiem. Tasks. Chcę sprawdzić pluginy. Pay samemu sobie minus jeden. Nie masz wystarczająco pieniędzy. Q. Nie jest liczbą całkowitą. Jeżeli tu się da płacić... Ale chyba się nie da płacić. O, kantor. No to kantor, kantor.
Ja sobie porobię, żartuję, hub. No to survival plus działki i lifestyle. Przechodzimy do podsumowania. A więc tak, jakby ogólnie serwer jest, oczywiście z mojej perspektywy, jest w nim dużo plusów, w sumie nie widziałem żadnych minusów. Nie sprawdziłem wszystkich rzeczy, czy waluta jest nadal, bo ja tutaj tak szybko chciałem. Możecie wy, to właśnie wy sprawdzić, wchodząc na I P, na I P axelcraft kropka p l. O. Ale tak. Są plusy, logowanie premium. Oczywiście no, większym, wielkimi plusami jest logowanie premium, czy na przykład jakieś tryby różne. Na razie jest tylko pięć, ale za to dość popularny. Jak ktoś lubi creative, super. System jest, system nagrody, kluczy jak na kreatywie jest też super, że nie da się wziąć kluczy na survival, na kreatywie, a poza tym otworzyć skrzynkę można tylko na survivalu, to jest bardzo super. Chyba tylko na survivalu, ale po prostu nie da się mieć w ekwipunku, na, ani na survivalu, ani na kreatywie. Chociaż ja nie mogłem. O, box P V P jest taki zachowanie rzeczy jak na... Wiecie na czym? Na, na anarchii. Po prostu, jeżeli już wam się znudziły wszystkie serwery, jeżeli na liście masz tyle serwerów i wam się znudziły, to możecie spróbować wejść na Axelcraft. Tak szczerze, no. Nie, sześć trybów jest. Raz, dwa, trzy, sześć. Masz FreeBuild, jeżeli chcesz sobie pobudować creative, jeżeli chcesz sobie polatać, a mało takich serwerów jest. One Block, Box P V P, Survival plus działki i lifestyle. Jak ktoś lubi, spróbuje. <clears throat> Wiem, że Axel jest już drugi serwer, który oceniam. Chciałem po prostu go ocenić ta-, o, tak sobie. Po prostu to, bo to co, bo chciałem sprawdzić też trochę, że czy to prawda, co Ogryzek reklam mówił o tym serwerze.
No i co mam jeszcze powiedzieć? Jak coś, to jeszcze dopiszę albo dogram. A w tymczasem przechodzimy do zakończenia. A więc słyszeliście już podsumowanie. Serwer godny podziwu, jeżeli wam się wszystkie znudziło, a nie chcecie grać na angielski. Dla graczy premium i non-premium. No i co? Jak jesteśmy w zakończeniu, to widzimy się za tydzień. I... No i co? I miłego. Mm, teraz muszę dodać ten serwer na listę. O Boże, zapomniałam zmienić tej nazwy. Ale nie na samą górę oczywiście. Tu. No jestem, co teraz znowu przestało działać.